Wyobraź sobie teraz jakieś takie bardzo kreatywne intro, przed intro właściwie. Wyobraź się sobie. Pomyśl sobie o czymś takim, co by to było fajne i co by cię mogło rozśmieszyć. No i wyobraź sobie, że to już właśnie teraz było, ok? No zaczynamy. Witaj serdecznie, to znowu ja, czyli przystojny, świadomy i szczery. A ty oglądasz mój program o nazwie Paweł Rawski. Czekaj, to na odwrót było zazwyczaj to. Zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, bardzo, ale to bardzo ważna informacja. Otóż już w najbliższą niedzielę, czyli dokładnie 9 października o godzinie 20 będę prowadził bezpłatne szkolenie online, na które bardzo serdecznie właśnie w tej chwili Cię zapraszam. Temat tego szkolenia jest podobny do tematyki odcinka dzisiejszego, czyli pewność siebie. Pokażę Wam dużo fajnych strategii, dużo sposobów na to, jak możesz być bardziej pewną siebie osobą w życiu codziennym, jak i na scenie, ponieważ ja swoją pewność siebie zawdzięczam w dużej mierze różnym kwestiom związanych właśnie z wystąpieniami publicznymi. Wiem, że niektórzy z Was jeszcze nigdy nie byli na żadnym z moich szkoleń online, natomiast jeżeli chcecie na nim być, a bardzo polecam być właśnie w niedzielę o godzinie 20, myślę, że zajmie nam to około godziny, półtorej, gdzie zazwyczaj mój czas na tych szkoleniach się wydłuża bardzo mocno. Tak czy inaczej, link do tego wydarzenia masz w opisie tego filmu. Polecam się zapisać i być koniecznie, dlatego że liczba miejsc jest ograniczona, a tam naprawdę dowiesz się bardzo, bardzo przydatnych rzeczy. A teraz już czas na normalną wersję odcinka. Pewność siebie jest bardzo ciekawym zagadnieniem, dlatego że każdy z nas chce mieć jej w sobie więcej, ale prawda jest taka, że mało kto coś z tym realnie robi, bo większość woli szukać na ten temat informacji i później w ogóle nawet nie wprowadzać tego w życie. I z tym wiąże się jedna ze strategii, która według mnie jest jedną z najbardziej kluczowych do wprowadzenia do swojego życia, jeżeli naprawdę chcesz być o wiele bardziej pewną siebie osobą i robić to w sposób naturalny i normalny, a nie tylko sztucznie napompowywać swojego, bo to akurat niczemu dobremu nie służy. A strategia jest niesamowicie prosta, mianowicie świadomie wchodzić w dyskomfort. Żyjemy w takich czasach, że generalnie chcemy, żeby wszystko było robione za nas i wszystko, co robimy, chcemy, żeby było jak najbardziej komfortowe, żebyśmy się nie stresowali, żeby wszystko było z góry wiadomo od A do Z, co i jak mamy robić i najlepiej jeszcze, żeby ktoś dał nam instrukcję, co, kiedy, gdzie i jak mam zrobić, żeby mieć jak najlepszy możliwy rezultat, czymkolwiek tylko bym się zajmował. Ale życie to życie i nie zawsze jest tak komfortowo, jakbyśmy tego chcieli. Dlatego warto jest się przyzwyczaić do tego, że jeżeli chcesz być naprawdę o wiele bardziej pewną siebie osobą, musisz czasami, i rzadko używam tego słowa, ale tu akurat wręcz muszę użyć słowa, musisz wchodzić w sytuacje dyskomfortowe. To znaczy takie, w których owszem, czujesz takie emocje jak stres, czujesz takie emocje jak silniejszy stres, zwany również wkurwem, jak się denerwujesz i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ważne jest, żebyś wchodził w nie w sposób świadomy, bo większość z nas, kiedy jest w jakichś trudnych emocjach, zamiast przyjrzeć się danej emocji, po prostu za nimi podąża. To znaczy, jesteś zestresowany albo jesteś wkurwiony i zamiast przyjrzeć się temu, okej, dlaczego ja się w tym momencie stresuję, albo okej, dlaczego ja w tym momencie jestem zezłoszczony, to zamiast zrobić właśnie to, podążasz za tą emocją, czyli działasz właśnie na bazie tej jednej prostej emocji. Natomiast w momencie, kiedy świadomie wchodzisz w sytuację dyskomfortowej i przyglądasz się temu, co mogło wywołać daną emocję, albo czy dana emocja jest w tym momencie zasobna, zauważysz, że dzieje się coś bardzo ciekawego. To nie spowoduje oczywiście, że twoja emocja nagle w magiczny sposób się wyłączy albo zmaleje w bardzo krótkim czasie, ale na pewno zdasz sobie sprawę z czegoś na swój temat. Że być może za bardzo się stresujesz pierdołami, które tak naprawdę nie mają najmniejszego znaczenia. Że mogłeś wpaść w szał tylko wyłącznie dlatego, że coś nie zostało zrobione od A do Z według tego, jak ty chciałeś. A to przecież logiczne jest, że nie wszystko w twoim życiu będzie wyglądało od A do Z tak, jak ty byś tego chciał. Nie będę tutaj podawał całej masy strategii odnośnie tego, jak przyglądać się własnym emocjom, ale serio, bądźmy szczerzy, jeżeli chcesz być bardziej pewną siebie osobą, to jeżeli będziesz wchodził w sytuacje, które są dla ciebie niewygodne, które są dla ciebie trudne, zobaczysz, że po pewnym czasie twój umysł i cały ty przyzwyczai się do tych sytuacji, dzięki czemu one przestaną być dla ciebie trudne. I ja wiem, że to wcale nie jest żadna prawda objawiona, natomiast bardzo często widzę, że ludzie non-stop szukają jakichś nie wiadomo jakich technik i technologii do tego, żeby nie wiadomo jak głęboko pracować nad sobą. A nie robią tych najbardziej prostych rzeczy, które często akurat są w tym momencie najbardziej potrzebne w ich życiu i mogłyby im dać najszybsze i najbardziej konkretne rezultaty. Druga strategia natomiast, która właściwie jest drugą stroną monety pierwszej strategii, o której wam powiedziałem. Wchodź w te sytuacje, w których czujesz się komfortowo i również zwracaj uwagę na emocje, odczucia i myśli, jakie tam masz. I o tym pewnie ci nigdy nikt nie mówił i najprawdopodobniej może się teraz dziwić, jak to cholera, po co mam wchodzić w sytuacje komfortowe. Widzisz, po to, że jeżeli przyjrzysz się temu, jak się czujesz w takich sytuacjach, to bardziej przyzwyczaisz się do danego odczucia. Im bardziej będziesz świadomy danych odczuć, tym bardziej te odczucia będziesz mógł przenieść w inne sfery swojego życia. Plus będziesz bardziej świadomą osobą, bo będziesz wiedział, że w tej sytuacji czuję się komfortowo, a skoro w tej sytuacji czuję się komfortowo, to w niej czuję się pewnie. Skoro w niej czuję się pewnie, to znaczy, że mam tam odpowiednie przekonania, to znaczy, że być może mam odpowiednie umiejętności i sposób bycia, który generuje mi akurat takie, a nie inne emocje. I gdybyś nawet coś takiego robił regularnie, to gwarantuję Ci, że na przestrzeni kilku dobrych miesięcy będziesz o wiele bardziej świadomy tego, co już jest w Tobie, bo większość ludzi nie ma na ten temat tak naprawdę bladego pojęcia. Trzecia strategia, o której być może wielokrotnie ode mnie słyszałeś, natomiast widzę, że i tak mało kto ją wprowadza. To znaczy rozmawiaj z obcymi osobami. Dla niektórych z Was to może być sytuacja bardzo niekomfortowa, no bo jak mam podejść do kogoś obcego i po prostu zacząć z nim rozmowę? No tak, właśnie tak. Twój umysł będzie miał najprawdopodobniej tonę wymówek, dlaczego masz tego nie robić, co się może stać najgorszego, jak to bardzo źle będzie na ciebie wpływać i tak dalej, i tak dalej. I zazwyczaj większość tych myśli to jest pieprzony stek bzdur, który my po prostu non-stop sobie powtarzamy i najgorsze jest to, że zaczynamy w to wierzyć. I na bazie tych wszystkich myśli później powstają różne negatywne emocje, jak stres, jak strach, różne emocjonalne blokady i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli zaczniesz rozmawiać z innymi osobami i zobaczysz, że to wcale nie jest takie straszne, jak ci się wydawało, to będziesz mógł to również przenieść na inne sfery twojego życia. Bo twój umysł w innych rejonach twojego życia również produkuje ci różne dziwne myśli, które często cię ograniczają, I często również odpalają ci się różne emocje, które także są dla ciebie ograniczeniem. Kolejna ze strategii, która mogłaby się wydawać oczywista, ale wcale taka oczywista nie jest, jest mówienie wprost. Zauważ, że ludzie, którzy cechują się pewnością siebie, nigdy nie mówią naokoło. No chyba że mają powiedzieć jakąś historię, ale to zazwyczaj robią też w celowy sposób. Więc dla prostego doświadczenia, przez najbliższy tydzień, w momentach, gdzie zazwyczaj owijasz w bawełnę i mówisz dookoła, gdy będziesz się z kimkolwiek komunikował, mów jak najbardziej dobitnie wprost. Oczywiście, nikogo nie urażając, dbając o emocje drugiej osoby, ale też nie owijając w bawełnę. I kolejna strategia, która właściwie można było powiedzieć jest szlagierem, bo jeżeli zobaczysz jakiekolwiek filmy o pewności siebie na YouTubie, to zazwyczaj jest poruszany ten temat, czyli kontakt wzrokowy. I z jednej strony jest to szlagier, z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na to troszeczkę głębiej, to można zrozumieć pewne rzeczy. Widzisz, osoba niepewna siebie, kiedy rozmawia z kimś, nie dość, że owija w bawełnę i mówi dookoła, to patrzy również dookoła, zamiast patrzeć komuś w oczy. I coś, co jest tutaj mega ważne. W momencie, kiedy mówisz wprost i patrzysz komuś w oczy, jesteś odbierany jako osoba pewna siebie. Ale co jest o wiele ważniejsze, w momencie, kiedy utrzymujesz z kimś kontakt wzrokowy, to przede wszystkim ty czujesz się pewniej siebie i to na ciebie pozytywnie wpływa. To oczywiście kilka bardzo prostych strategii, które właściwie, jeżeli wprowadzisz do swojego życia, mogą ci dać naprawdę bardzo ciekawe rezultaty. Jeżeli natomiast chcesz dostać ode mnie znacznie więcej, to koniecznie bądź w niedzielę 9 października o godzinie 20 na bezpłatnym szkoleniu online, które będę miał okazję prowadzić. Do zobaczenia.